Częste ćwiczenie prowadzi do sukcesu. Mam nadzieję,
Dzień dobry Państwa, jesteśmy w Biedronce, przy ulicy, jaka to jest ulica?
Nowowiejska.
Nowowiejska. I tutaj są dwie wolontariuszki, Zuzia i Natalia, dobrze powiedziałem, które zbierają żywność dla osób potrzebujących. Jakie jest zainteresowanie? Troszkę ludzie wsadzają produktów? Długo już stoicie?
Dwie godziny.
No super, to pomachajmy. Dziękujemy za pomoc. Trzymajcie się.
Stowarzyszenie Integracyjne Razem witamy
Stowarzyszenie Integracyjne Razem wita wolontariuszy, którzy zbierają, jak widać, bardzo owocnie. Są dwa duże kosze dla osób potrzebujących. Witamy wolontariuszkę.
Alicja. Aneta.
Natalia. Lena.
Bardzo miło, że pomagacie wszystkim potrzebującym i spędzacie ten czas. Ile już stoicie?
Pół do dziesiątej.
No, brawo. Pozdrawiamy Was serdecznie.
Dziękujemy.
Dzień dobry Państwu. Witamy dwie wspaniałe wolontariuszki, panią Anię oraz panią Halinkę, które zbierają żywność ze Stowarzyszenia Integracyjnego Razem na rzecz potrzebujących, zbiórka świąteczna. I chcemy podziękować Państwu za Waszą pracę. Oczywiście jako wolontariusz. Jakieś zainteresowanie było?
Dziękuję.
Super. Pozdrawiamy Panie serdecznie.
Dziękuję też. Pozdrawiamy.
Dzień dobry Państwu. Witamy w następnym sklepie. Jest to Biedronka na Łęczyckiej. Witamy wspaniałe wolontariuszki, które zbierają żywność ze Stowarzyszenia Integracyjnego Razem dla potrzebujących osób, które... Jest to zbiórka świąteczna i witamy wolontariuszkę.
Vanessa. Nikolę.
Z jakiej szkoły?
Sisiu.
Bardzo nam miło. I dziękujemy, że pomagacie. Witamy następną wspaniałą wolontariuszkę, panią Wiesławę, która jest w Biedronce, zbiera żywność na rzecz potrzebujących. I tutaj pokażę, że już że klienci Biedronki wrzucają żywność dla osób, które potrzebują takiej pomocy. Brawo dla pani
Dziękuję bardzo.
i dziękujemy.
Dziękujemy pani bardzo.
I proszę Państwa, efekt zbiórki żywności. Wolontariuszka rozdawała ulotki i tyle darów dla osób potrzebujących się uzbierało. Brawo!